O kurwa się zesrałem. Co?
Kurwa! Kurwa! Banan jest fioletowy. <laughs> Powiedziałem, że niebieski.
<laughs> Teraz mogę. Nikogo się nie boję, spierdalamy. Oj, no, no. Cześć. No, ja, my tu ogólnie idziemy za pandą, nie?
O, pa jaki fajny.
Tu, tu nic nie ma.
Biorę.
Trzeba iść tu dalej, za pandą. Idziemy za bananem.
Tędy idziemy.
O, co to? Biorę. O, klucz mam.
To banan znalazłeś.
No to fajnie. Masz klucz?
Już? Ty.
Ja... Idziemy do skrzynki. Wiem, gdzie ona była.
Pa.
Banan, chodź. Wiem, gdzie była skrzynka, chodź.
No.
No, ale trzeba się najpierw...
Pamiętam drogę.
Ty, Ulana, prowadź.
No, Czarnobyl pozdrawia.
Ej, dobra, biegnijmy.
<laughs>
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ty, to ty wiesz czy nie? Bo...
Eee, w drugą stronę, tu, tu te drzwi.
Nie wiem,
Ja coś czuję, że on nie wie.
Ja wiem, wiem, znam się, zna... Ja...
O, ale fajne.
Ja też wiem, że on był.
Ja mam misia ogólnie.
O, mordo.
On jakiś zjarany jest.
Mam baterię. Ej, w tym bateria była, na chuj.
Ty, mordo.
ale...
O, ty co jest?
Kurwa, przesunął się.
Taki... Taki nieżywy. Ej, popatrzmy się na ścianę wszyscy.
Wiecie co? Ja, ja stąd spierdalam.
O kurwa, to żyje.
Panowie, zaczekajcie, bo ja się na niego patrzę, żeby on za mną nie szedł.
Pan się spierdala, biegnij, biegnij, biegnij.
Chodź, po prostu chodźcie, biegnijmy szybko, on nie jest taki szybki.
Pan Ulań, na co się gapisz?
On zniknął.
O, cześć. O kurwa, on tu biegł.
Ty, mam... Ma, mam świeczkę.
To se w dupę ją wsadź. Chodźcie. Panda, gdzie ty kurwa idziesz?
Panda.
Przecież tam nic nie ma.
Na się, wracaj, chodź, idziemy, pa, naokoło.
Ty, no bez kitu tu nic nie ma, to pusty popis.
No
Kurwa, przesuń się, serio?
Ej, niemożliwe.
mówię.
Ej, słyszycie to? Jakby kraty się kurwa ruszyły.
No mówię, że tu nic nie ma, to wy tu idziecie, nie wiadomo po co.
Ewidentnie wszyscy mówili, że kurwa, tu będziesz nieźle.
No bo szukamy przyjaciół.
Ej, bo coś... A...
Nie masz ich za wystarczająco.
Czterech? Za mało.
Coś słyszę.
Chodźcie, mam klucz. Wsadzę komuś w dupę i przekręcę.
Jakiś cztery.
Ja mam świeczkę, ale nie mam zapalniczki.
To wsadzę ją w dupę i zapal, powiedziałem to już.
O!
Kurwa, jesteśmy w punkcie wyjścia, chłopaki.
Ty. Ty, on tu idzie, pa.
O, on leci za mną.
Wiemy, ale jesteśmy w punkcie wyjścia, patrzcie. Chodźcie, chodźcie z nami, szybko, panda, sola.
Ty, o, odwróć się któryś z was tam. Ty, Fanzio, on chce ciebie do...
On...
On chce ciebie.
O nie, <laughs> zostaw mnie.
Nie, on za mną leci. Panda leci.
Chodźcie, chodźcie,
Nie?
Ty, on, on, pę- on pędzi za nim.
chodźcie, bo ja słyszę dziewczynki, chodźcie. O kurwa, się zesrałem tego manekina, ja pierdolę.
A on Pudziana!
No sekundkę, bo ja tu podnoszę latarkę. Mam.
To weź se wsadzę, to wsadzę w dupę i odpal, to ci aż oczy,
A frajerzy. Latarkę mam.
Bo mi się...
oczami ci światło wyjdzie.
Dobra.
O! O!
Co? O! O! O!
O kurwa, bo, bo, bo.
Chyba Sola umarł.
O, patrz,
<laughs> Sola biegnie, spierdalamy, on tam biegnie z dziewczynką.
Patrzcie teraz, patrzcie teraz. A kto to rozpalił ognisko?
Nie, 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 nie. Ja to rozpaliłem. Ej, drzwi się...
Ej, patrzcie, jaki fajny było...
Kurwa mać, ej.
Pa...
Chodźcie, chodźcie, omijamy ich, spierdalamy stąd.
Ej, chcecie usłyszeć mój nowy, mój nowy gwizdek w telefonie?
Kurwa, jebana lampa.
Ja mam latarkę.
Ej, mam zapa- mam baterię.
A ja...
Ej, wy, wy to słyszycie?
A ja nie mam nic, spierdalam stąd.
Ej, pan słyszysz ten, ten gwizdek?
Ej, słyszę.
Tak, słyszę.
Mam telewizor.
I wracamy się, nie, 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 nie w tamtą stronę, my stąd idziemy.
<laughs> On kebabów dodaje.
<gasps> Drabina! Ej, klapa, ej, klapa czy drabina?
Ej, znalazłem. Dobra, lecimy w dół.
Lol.
Zobaczymy, co jest na dole, jest.
Picy.
Co? Wiecie co, ja chyba nie chcę tu być, tak mi się zdaje.
O kurwa! Banan jest fioletowy, <laughs> Pudzian jest niebieski!
<laughs>
Ty zrób potem.
Ej, wiecie co? Może pójdziemy do góry, bo tu się...
Kurwa, Among Us!
Ej, wiecie co? Może pójdziemy do góry, bo ja się tutaj nie czuję bezpiecznie w tych, w tym ogrodzie.
A da się wrócić?
Among Us w Backroomsach.
Da się wrócić.
To jest jakiś, to jest jakiś pierdolony ogród.
Ej, znalazłem coś.
Gdzie my kurwa jesteśmy?
W cyrku, w moim domu, ale zajebiście.
Chłopaki, ogólnie nie...
Kurwa, normalnie muzyka jak kolafer w domu.
Co?
Ale strasznie.
Ty nie, strasznie się boję.
Pan się nie wie, że taki pojemny jest swój dom.
Ej, ale koncepcja jest płaska, no.
O, tam jest panda, tam są. Nie wiem, bo grafika może, nie wiem. Ale nie sprintujecie, bo po tym nie będziemy mieli jak spierdalać.
To taki dym.
Zajebisty pokój, ej nie, tu jest wspaniale.
Tu jest dużo rzeczy.
No, trzy drogi ucieczki, kurwa. Pytanie, jesteś głodny czy nie?
Słyszę, słyszałem dziewczynkę.
To pierdoli baterię.
Ja zjadłem banana.
Ja nic nie jem.
No to masz.
Ty,
Dziewczynkę.
Masz sola.
chłopaki.
Mam coś.
Chłopaki. Al...
Ta?
O.
Ej.
Dziękuję.
Co jest?
Policja to...
Yy, idziemy do ciebie.
Ty, bo tu kolega taki nieprzyjemny tam łaził.
Cześć. Chodź. Chodź, pomów, chodź, zaprowadzimy cię.
O.
O, są wszyscy? Są, no i...
Był? To tam taki klaun łaził.
No. No to fajnie, chuj w niego.
Masz kolegę.
Chuj w niego, najwyżej go podpalę moimi suchymi żartami.
To ja tak się spytam, a to takie w prawym dolnym rogu, to co to jest?
To jest nasza psychika, wiesz?
Ja nic nie Among Us.
Sanity.
No bo mi psycha siada ogólnie.
Ej, ten korytarz jest dosyć... <laughs> Siada ci psy.
No ta, bo mam jej trzydzieści.
A, to ja mam dziewięćdziesiąt dwa, nie wiem jaki cudem ty masz aż tyle.
Kurwa masz ty.
No się bawiłem z tym kolegą tam.
Ogólnie pot... Ej. Ej, tak w ogóle te potwory nas słyszą, jak chodzimy i gadamy, więc no.
Kurwy.
Chuj wam w dupę! Tego nie słyszeli.
Od razu przyjemniej.
In the jungle, man.
Od razu przyjemniej.
No.
O no.
Łobo bobo.
O.
Dobra, ej, może tak nie...
Mm, niam, niam, niam.
Dobra. <clears throat>
Idziemy za pandą. Idziemy za bananasem.
No, za bananasem.
A tutaj coś jest?
Ty, ale dużo przejść.
Ty, Among Us, gdzie idziemy?
A nie, to jest posąg.
Among Us here u nas.
O, tam coś jest.
Ej, czekaj, gdzie jest panda? Gdzie oni poszli? A tu.
Tutaj, tutaj.
No.
Panda, bo ja mam sanity pillsy chyba.
Ty, puszka tu jest.
Nie, nie mam. To nie są sanity pillsy.
E, to jest ryba. Ej, jak się wyrzuca?
Ma ktoś coś do picia?
Ja mam. Chcesz?
Jest ktoś głodny?
No, przydałoby się.
Masz, chodź tu. Chodź tu, to masz.
Tu masz pić. Ej, jest, jest ktoś głodny?
Czekaj. Daj.
Mm, ej, prawie może, ej, prawie możecie zoomować. Mm.
Byliśmy sole.
Sola, gdzie ty poszłeś? Poszedłeś.
Tola.
Hmm.
O, cześć. Złodzieja znaleźliśmy.
Ktoś krzyczy.
A to nie, to mnie drzwi, bo każdy ma randomowe te.
Ty, bo tam kolega szedł.
Ja nie widziałem kolegi. Ja nie mam kolegów zbytnio, wiesz?
Ja widziałem kolegę. Taki fajny był. Tylko że tutaj jakiś taki nieudomowiony.
Plecak.
Nasr... Kurwa, nasraj do tego gara, wiesz co?
No znowu coś...
A plecak. Myślę, że to gar.
Znowu coś kurwa tutaj jest.
O, plecak masz.
No, a mam plecak na plecach?
Tak.
No?
Chłopaki.
Plecak na plecach? Nie, kurwa, na jajach.
O. Panda.
Panda!
Panda, nie baw się, tylko chcę ci dać te sanity pillsy, też kurwa zniknął, czarodzieju.
<laughs> Nic nie biegnie.
Nic za tobą nie biegnie, przynajmniej nie u
Panda
Pierdalaj,
nas.
Panda, ale nic to za tobą nie biegnie. Nic.
To się u nas nie biegnie, bo...
No kurwa ty...
Bo, bo potwory nie zawsze się muszą ten.
No on ma sanity do dupy.
Chcesz te sanity pillsy?
Ale on ma sanity.
Kurwa.
Masz. Masz, po te sanity pillsy cię...
Ty to ciocia Tomek jedzie, czy ci się zdawało?
Nie wiem, czy...
Co?
O, cześć Sola, idziemy, chodźcie za mną, ja znam drogę, chodźcie.
Nie, bo on ma sanity do dupy i on dużo...
Ej, chodźcie za mną, ja znam tę drogę jak własną morię.
Kurwa.
Ale nie w tę stronę.
Ty no znów tutaj nadaje, co nie?
<laughs> pięć ka, no. Idziemy dalej, przed siebie. I mamy drabinę, let's go. O, Explorer i wróciliśmy do Backroomsów.
Ale wy na serio nic nie widzicie, kurwa.
Ja...
Widzimy, tylko mamy jakby, wiesz, nadal mamy ten efekt taki komputerowy, nie?
No znowu. P S w dół.
Ale wy nie widzieliście tych typów, co za nami łazili.
Nie, nie, bo ty masz sanity do dupy.
Eee, nie. Sanity mieliśmy małe.
Nie, bo jesteś zjarany.
Elo.
Ej, drabina kolejna, patrzcie jak szybko.
Było nie palić tego.
O.
No nie, kurwa, znowu.
O, znowu tutaj.
Znowu kurwa jesteśmy tutaj?
Tu te klauny łażą.
Pandziu, po prostu pan za dużo tego.
Jakie klauny.
To, to...
Sanity od razu.
Klauny łażą, kurwa, po tym poziomie, bo ich widziałem dużo.
Tu, tutaj twoja stara chodzi, a nie kurwa klauny, co ty pierdolisz? Pistolet daj, mam kulki.
Nie, kurwa, zajebał.
To mówię, pan do wyjazd.
Kurwa.
Mam kulki, patrz.
To ma kulki.
Ja mam kulki, daj mi kulki, ja mam kulki.
Kurwa, ja też mam.
Dobra, czekaj. Masz, masz, masz.
Dawaj.
<laughs> Pan się schowaj to, bo zaraz komuś wyjebie z tego. <laughs>
Masz kulki, pańziu, pańziu, masz.
Masz. Będziesz
<laughs>
Andzio.
napierdalał.
Zaraz kogoś zajebie.
Ty, weź kulki.
O, teraz mogę. Nikogo się nie boję, gdzie są te skurwysyny? F B I open up.
<laughs>
Twoja stara ci otworzy drzwi, to dostanie w ryj.
Ale Fanziu żadnego klauna nie ma, to po prostu panda jest zjarany.
Ej,
A no tak, zapomniałem. Wsuń dupę, bo cię zastrzelę. Wsuń dupę, bo cię zastrzelę.
Puść.
Co on pierdoli? Tu nikogo nie ma.
Ale ja nie tam idziesz.
Eee...
Ale ty mu nie opierdalaj gały, tylko idziemy.
Tabletki podnosiłem, dobra, jeszcze ktoś mi zajebał.
<laughs>
Uspokój się, kur...
Fanziu nie wolno tak.
Chłopaki, ma świeczkę.
Mam dwie świeczki.
Ej, mam, mam świeczkę i dwa klucze srebrne, jak co.
O kurwa, znowu.
Ej, pistolet! Co jest?
Spokojnie.
Ej, słyszę dźwięki, a tu nikogo nie ma. A, boli! Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Nie wierzyliście mi chuje.
Pierdalaj!
Kurwa, że oni za nami idą.
Baterie!
Zamiast kurwa, nadać to.
Panda! E, o!
Nie!
To tam się odbiera.
Nie wiem, ja się boję teraz, jak widzę.
<laughs> Jakie dziwne, kurwa.
Ej, ale to było dobre, nie? Takie... Ale to było dobre, nie? Wiesz, klaunów tutaj nie ma. Je, klaun wyskakuje jeden z drugim. Spierdalaj! Spierdalaj!
Gwałci mnie. Nie! Podnieście mnie!
Gdzie jesteś?
Nie goni.
Leżę se. <laughs>
Zbieraj itemy swoje, bo ci wypadły.
Serio?
Ta.
Umieram. Gwizdek.
Gdzie wy jesteście, kurwa, bo ja was nawet nie mogę podnieść, jeżeli was nie widzę. Zajebałem klauna! Let's go! Sola, zajebałem go! I co śmiecił? Ha, teraz nam nic nie zrobisz. Dobra, chodź Sola, idziemy.
Ja mam cztery H P.
Eee, to masz apteczkę.
Po co to było?
Masz apteczkę. Kurwa, ty chuj musimy znaleźć, bo jak nie znajdziemy na czas, to oni umrą.
Halo.
To było przejście w dół, Fanziu.
Posłyszałem piesa, piesa odzywa się.
Chłopaki.
Chuje!
Gdzie? O, cześć, gdzie?
Nie wierzyliście mi, kurwa, nie wierzyliście.
O, tu jesteście. Ej, o, ej, już zabi...
Może tu wlazły.
Ej, już... Ej, wiecie co, chłopaki, już dwa razy zabiłem klauna, wiecie co? Uciekamy stąd.
O kurwa, on tu idzie, on tu kurwa.
Wiecie co? Uciekamy stąd. Gdzie, gdzie jest klapa? Gdzie jest klapa? Schodzimy stąd, ja tu nie chcę być.
Panda!
Tam była klapa.
O, znalazłem.
Chodźcie, idziemy do klapy.
Pan mógł iść właśnie w górę, bo my z dołu szliśmy.
Idziemy do klapy. Nie, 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 ja to mam w dupie, jadę w dół.
Kurwa.
Cześć, właśnie się skończyła mi amunicja, wiesz?
O!
Zabiłem trzy klauny i mam dwa pilsy, więc jeżeli chcesz ktoś pilsy, to mów.
Ty, bo tam Tomek jedzie.
Słyszę dziewczynkę.
Daj mi oliwę do lampy, chuju.
Masz...
Czego ja mam najniższe sanity?
Macie coś do picia?
No to, a chcesz pilsy?
No panu najwięcej pali.
To masz. To masz, panda.
Ale ja kurwa ich wpierdalam tyle, że to już kurwa głowa boli.
A, i wie dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo ty cały czas na nich patrzysz?
Bo jesteś ćpunem.
Bo ty cały czas na nich patrzysz?
Ej, podnieście się, weźcie te pilsy.
Druga rzecz. Jak macie te minki, nie?
Weź je kurwa, je.
Powiem wam tak, jak macie minki na twarzy, nie patrzcie na nie, bo sanity wam schodzi. O, broń, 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 co to jest?
Ja to pierdolę kurwa.
To jest broń? Nie, to jest banan.
Ja, no i tak znowu zajęli.
A to jest banan, myślę, że to broń.
Zróbmy jakiś...
Panda, idziesz, czy ty...
To.
To jest kurwa, panda, idziesz, czy...
Wow, o kurwa. Nie, nie, kurwa, nie, nie, nie.
Lampa, to była lampa.
Znowu?
Widzę, mówię, pan jest zbyt zjarany.
<laughs> Panda jest jany, bez kitu.
Dalej.
Kurwa,
Tego ja tego nie mogę podnieść.
A, słyszę to, słyszę to.
Pierdolę. Ja
Słyszę tą
kurwa, jak
kurwa zaatakowało
dziewczynkę.
zwykle mi nie wierzą.
Sanity i mnie, mnie kurwa zaje, mnie zaatakowały dwa razy te, te dwa giganty i ja dalej mam cztery.
Nie, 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 nie. A, gargulec. To jest gargulec,
Ale fajne.
Co to jest? Ej, gryf.
na niego trzeba patrzeć, żeby cię nie jebnął, jak co. Chyba że jesteś szybki, to możesz spierdalać.
Nie. On jest po prostu...
Śledzi ich ten gargulec.
Idziecie czy nie? Chodźcie.
Słyszę go.
Tam jest gargulec, Fanziu.
Mam w dupie gargulca, idziecie.
No dosłownie.
No to s- Dzięki, kurwa.
Jak się, jak nas, jak nas dogoni, to będzie w twojej dupie.
No.
Że ja je wpierdalam na okrągło i to nic mi nie da.
A ile masz?
A ja...
Pan jest naukowym ćpunem, dlatego wyszli sobie.
Widzieliście też wy... Ej, mam pytanie. Mam pytanie, wy też wi...
Tak, też.
Chłopaki, że tak powiem, spójrz za siebie, spójrz za, spójrz, spójrz za siebie i...
Ej, czekaj, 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 mam pytanie, wy też... Mam pytanie, czy wy też widzieliście to zakonnicę?
Tak, widziałem to. Tak, widziałem.
Tak.
Dobra, to warto wiedzieć.
Jak przebiega.
To to spierdalamy.
Nie, co ty pierdolisz?
I need to run! I need to run away! Kurwa, jak tam głośno było. Mam pytanie, panda, jesteś gdzieś, czy cię nie ma? Sola, kogokolwiek? A powiedzcie, czy jesteście, a ja tu nie jestem kurwa sam. Ej, Karyna, gdzie jesteś?
No, zdejmij spodnie.
Karyna, gdzie jesteś? Ty nieśmiała dziewczynko.
Ten dźwięk tej kropli. Słyszę dziewczynki.
Ja już mam w chuju te tabletki, one nic nie dają.
Dobra, panda, gdzie jesteś? Widzę mumię.
O, jesteś...
Ty.
O, to wy!
Żyje.
Żyjesz!
Nie, nie wyruchali
Cześć!
O kurwa.
mnie.
Ej, bo ty...
A kurwa, kto to biegł?
O kurwa.
Ej, to mam pytanie, mam pytanie. Chcecie tu zostać, czy idziemy do góry i idziemy klapą w dół?
Ty, ty bo, bo kolega tu
Może w dół.
Dół, bo na górze byliśmy.
idzie.
Ej, to co, idziemy do góry, co?
Gdzie ty sobie...
Niż tutaj.
Dół.
Ja bym w dół poszedł, bo tu byliśmy.
A gdzie masz dół?
Klapa
Tam było...
Ale przecież my z dołu przyszliśmy.
jest obok.
No ja bym wolał iść do góry, chłopaki, chodźcie do góry.
Nie, my przyszliśmy...
Niam, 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 niam. Dobra, to...
Kurwa, pan nie tak, nie tak głośno.
Ej, bo... Mam...
To idziemy.
D P L? Ej, mogę...
Uuu.
Mogę... Pąkiem.
Nienawidzę klaunów.
Znaczy, nie... To nie, ja już zasnę.
Pilsy.
O!
Czemu, czemu pan jest gejem?
Cieszę się. Ja wiem. Bierzesz te plecy?
Mam pytanie, ktoś potrzebuje apteczki czy coś?
Pilsy.
Eee, ja mam sześćdziesiąt trzy H P, więc nie.
Ktoś z was potrzebuje apteczki? Bo ja mam dwie, więc no, nawet trzy.
Nie, ja mam sto procent, bo ja jestem mistrzem w sztuce spierdolingu, więc...
Ja mam tego, trzydzieści trzy.
To ktoś z was chce?
O, telefon.
Ja chcę.
Dzwoni.
Coś
To masz.
Halo?
ciekawego.
No?
O.
O kurwa.
Hello, bla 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 bla, nic nie mówi, dobra, nieważne.
O kurwa, spierdalaj!
Dobra, uciekamy. Jak panda, jak panda coś widzi, bo jest zjarany, to uciekamy.
Ale tu nic nie ma.
No.
Dobra, dawaj sobie.
I tak właśnie was zgubiłem. O, o cześć.
Tu.
<laughs>
Dalejśmy przy tym.
Tylko jest dwóch albo trzech kolegów, co?
To idziemy bardziej w tę stronę.
To bardzo chętnie.
Tutaj zaś są tabletki, no kurwa mać.
Było trzech kolegów, to chętnie się zapoznam.
A tam kolejny chodzi.
O kurwa, tam, ta, tam jest koleżanka, o której mówiłem.
O nie. To jest ta czarna, co też.
I rasista.
Musisz być takim rasistą.
Pan jest gejem.
A ty kurwa pe...
Klucz tu weź sobie podnieść.
Jest.
Już jest mój.
Dzięki za wodę.
Klucz już jest mój.
Halo, bye bye.
Dobra, idziemy. Chłopaki, idziemy.
Ja, bo to...
Kurwa, już mi zajebali wszystko.
<laughs>
<laughs> Aleluja, jak ja się dobrze bawię. Te nagranie ma już więcej niż godzinę. Te nagranie ma więcej niż godzinę, nie? sto procent. Co to jest?
Chyba...
Gruszka kolejna.
Moja...
<gasps> Plecak!
Eee...
Jest mój. Kurwa. Od razu czuję się większy.
Ty, ja też mam.
Serio? <laughs>
Pokaż jak wygląda.
Obydwoje mam plecaki.
<laughs> Ten plecak mi się wbija w drugi plecak.
Ty masz apteczkę jeszcze?
Mam.
Mam trzydzieści trzy H P.
Masz. Co masz?
Właśnie pokaż się w tym plecaku.
O, od razu lepiej.
Ale to wygląda tak...
Ja coś czuję, że my na tego chuja zaraz trafimy znowu.
Cicho, to będziemy spierdalać.
Telewizja, mm.
<laughs> Ten już biegnie, kurwa, telewizję usłyszę, biegnie. Jak, jak pośledzony, kurwa, z łapami na boki. Tu jest krew, to tu nie idziemy.
Ej, cześć. Dola.
Biegnę do domu.
O kurwa.
Dobra.
O, cześć.
Debile. Kurwa, debile upośledzone.
Pomocy.
Mam apteczkę przy sobie.
Pomocy, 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 pomocy. La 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 la.
czterdzieści sekund.
Minuta.
Trzech debili.
La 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 la. Help me.
Noga mi się wykrwawia.
Minuta.
Dziękuję.
Mam trzydzieści sekund. O, no i to.
Pomocy.
Kurwa, trzech debili w tym samym czasie upadło. Drabina,
Właśnie, bo ja mam jakiś
Kurwa, gdzie wy jesteście znowu?
drabina, chłopaki, drabina! A, czekamy na niego, czekaj. O, tu, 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 no.
Dobra. Ja pierdolę.
dzwonek.
E. Serio? Nie, dobra, nie będę tutaj. Ej, ty tutaj kurwa nic nie widać.
Ej, pano...
Telewizor.
Widzicie coś?
Ej, to normalnie ściany, czy?
Nie.
Czekajcie. Ej, to kurwa nic nie ma. Jak to
Czekajcie chwilę.
Chłopaki.
się mówi...
Ja mam coś.
A tam coś leży.
Mam pytanie, jak się odpala? Jak się tą latarnię odpala, bo ona jest taka kurwa...
To.
Ona coś świeci? Bo ja to chuja widzę.
Uwierz mi. No, u mnie latarka też nic nie daje.
No.
To mam zajebisty pokój, nie?
Ciekawe. Ej, mogę zajebać w dzwon.
Ej, coś tam leży.
Ej, tam coś jest, tam coś jest.
Czekaj, bo ja tyłem idę.
Mam pilsy.
Ty.
Idź tyłem, spokojnie, idź cały czas tyłem.
Jakiś dildo, a nie to świeczka.
Idź, idź.
Idź tyłem.
Ale faza, ja pier...
Wyobraźcie sobie, jakby ktoś się tu zgubił.
Co nie? No my się już zgubiliśmy,
To
O Boże.
kurwa mać.
już kurwa koniec.
My się, my się zgubili.
Ty chyba nawet staminy, kurde, nie masz.
Na... Ej, wiecie gdzie, gdzie było wyjście?
No gdzieś w tamtą stronę.
Nie. Nie.
<laughs> W tamtą gdzieś.
Gdzieś, gdzieś tam.
Gdzieś dla ciebie tutaj jest jakaś strona.
Tak.
Też to słyszeliście?
Którą my stronę w ogóle szliśmy?
Nie.
Tak.
Kurwa, znowu mam coś. Jak... Ja pierdolę, znowu słyszę jakieś głosy. Do chuja, coś tu jest gdzieś, kurwa.
<laughs> No mówię, nie jaraj więcej tego majeranku.
O, usiądźmy sobie koło niego. Opowiedzmy sobie jakieś historyjki.
O, banan.
A więc tak, zebraliśmy się tutaj, aby...
No nie wiem, po chuj.
Yy, abyśmy <laughs> nie umarli.
Czekaj, ja mam pomysł.
Ej, zagwizdnąłem i co się stało?
O.
Co to jest?
A na chuj mi ten misio.
Idealnie.
Tu.
No kto zajebał mi się, on miał nam tutaj otuchy dawać.
Już.
O.
Wie, wiecie co ja powiem? Trochę szkoda, że nie mamy...
A ja trzymam tego misia?
Trochę szkoda, że nie mamy naboi, bo chętnie bym, bo chętnie bym się zastrzelił, wiecie?
Nie.
Kogo?
O kurwa, znowu Tomek.
Serio, taki ambient.
Mam osiemdziesiąt?
Dobra, zos...
O kurwa, serio Tomek.
Wiecie co? Zostawcie go, niech on kurwa umrze, wszyscy umrzyjmy, to najlepiej. To, to, to będzie zakończenie ty...
Nie.
Dobra, to tak, to będzie zakończenie pierwszego epizodu, nie sądzicie?
To może opowiedz coś pani.
Dobra, to kiedyś było sobie życie, ale potem się skończyło. Był tu pieseł.
Ty, zagrajmy w rosyjską ruletkę.
A może się skończyło ile?
Sola już, już mdleje.
Dobra.
Jesteśmy tu z bananem, z piesłem i solą. Ale okazało się, że nie doszliśmy za daleko, bo mieliśmy w czarnej dupie, kurwa. Pytanie tylko kogo.
Ja wam to tu.
To jest świetne.
Pora umierać, chłopak.
No, pora umierać, to nie ma sensu. Do zobaczenia.
Ale...
<laughs> My też to słyszeli.
Pan
Gdzie on pobiegł?
Chłopaki, ja już was nawet nie widzę. Chłopaki, ja nic nawet nie widzę, nie? To jest zajebista rzecz. Ja jestem w czarnej dupie, ja tu gówno widzę, to chyba będzie tyle. A to będzie miejsce, w którym umrę.